Siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja nazywam się Diabeł i zapraszam was do oglądania kolejnego odcinka z Pixelmon Areny, oczywiście z Admiroskiem.
Siemanko, witam bardzo serdecznie.
Cześć, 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 dzień dobry, witam wszystkich ba...
Cześć.
Kuwa, sowo wredna.
A, sorry. <laughs>
Yy, I za to, że mnie uderzyłeś, ja chcę łapkę w górę, bo jestem smutny. Chcę łapkę w górę pod filmem za to.
Dobra, ale nie, nie wciskaj kontrolę, jak do mnie mówisz, bo słyszę cię na podwójnie.
A, dobrze, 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 rozumiem. Eee, to powiem ci tak, już nie będziesz mnie słyszał.
Dobrze. Nie? Mhm.
Nie, już nie będziesz, patrz.
Dobrze.
Trzymam kontrolę i mnie nie słyszysz.
Mhm.
A, takie czary mary hokus pokus, widzisz?
O kurde. A ja, a ty będziesz mnie słyszał, hyhy.
O ty gnido, nie wciskaj kontrola w takim razie.
<laughs> Dobra.
Dobra, chyba każdemu znane są zasady, moi drodzy. Jeśli ktoś jest pierwszy raz na Pixelmon Arenie, to robimy tak, że rozwalamy lucky bloki, z lucky bloków lecą Pokemony.
Dokładnie.
Później e, wymieniamy jednego, później wymieniamy jednego Pokemona w trade'zie, wybierając numerek i bijemy się na arenie.
<laughs> Też tak umiem, ale...
I ten, kto wygra, ten jest wygranym. Mniej więcej tak to wygląda.
Ten, kto wygra, jest wygranym.
Dwie, dwie, dwie rundy. Może być remis, albo przegrana, albo wygrana.
No jest tak bardziej sprawiedliwie, moim zdaniem.
Dokładnie. Dobra, więc zaczynamy.
No i nie trwa to zbyt długo.
We go.
Tak, ja już jednego mam poksa.
Dobrze. O ty gnido najgorsza.
Hihi. Pyk.
O, jo, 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 jo. Nie, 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 nie.
O nie, znowu ty. A nie, to nie jest ty.
Dobra, już myślałem, że mi odleci. Ale spoko, ten jest...
O kurde, to jest inna.
Fa fajnie wygląda ten Pokémon, ale chyba nie jest naj najlepsiejszy, wiesz? Tyle bym ci powiedział, tego, którego przed sekundą złapałem.
Mhm. No ja złapałem tego...
Okej, kurde.
Ach, nie będę mówił w sumie, nie powiem ci.
No ja mam jednego z moich ulubionych Pokémonów, już go kiedyś złapałem, ale niestety ma bardzo mały poziom, więc troszeczkę lipa dupa.
Uuu.
Zawsze na tym poziomie go łapię.
Ja bym chciał złapać mojego ulubionego Pokemona.
Oj, siu, siu, siu. Szkoda, że taki level mógł być troszeczkę większy.
trzydziesty piąty. Wiesz co, mam duże levele, ale wydaje mi się, że są to dość słabe poki, wiesz? Takie... <laughs>
Ale duże levele nadal. Levele mogą ci podbudować wszystko, wiesz, to, to jest gra komputerowa.
No tak, komputerowo.
Chociaż w sumie wiesz, wiesz, wiesz jak to jest, nie?
O, dobra, okej, jednak...
Że, że mogę nawet...
Nie, czemu ty walczysz ze mną? Bug.
O ja pierdy!
Dobra, dobra, wymienię się chętnie. Chciałbyś się wymienić za tą legendarnego Foxa?
O nie. Żebyś mi tylko go nie zabrał. Moltres, gościu!
Co?
Moltres! Moltres!
Nie, będzie mój.
Oh boy! Oh boy! Oh boy! Ale cię...
No to...
O nie!
Hmm. Tak rozmawialiśmy przed odcinkiem y, o ten, o Ashu i Misty i tak w sumie to takie Pokemony trochę Misty mam, że tak powiem.
Andrzeju! O, tak?
Takie trochę.
O, no to w sumie masz ze mną szansę. O, w dupie.
Mówisz?
Puh, uratowałem się.
Dobra, ja już jestem ready. Już dzisiaj bardzo szybko złapałem poksy.
Dobra, ja jeszcze jeden. Ja tylko jeden jeszcze, poczekaj.
<clears throat>
Bo, no kurde bele. O, to niezły Pokémon. No powiem ci, że...
Pokémon, Pokémon.
Obym, obym, obym nie, obym, kurde. Obym, kurde, nie wziął, e, żebyś mi go nie zabrał, bo się popłaczę chyba.
<laughs>
Powiem tak. No powiem tak.
Kurde, co tu się tak krzaczy? Widzisz to? Taki jakiś dymek stąd wylatuje dziwny. Obczaj.
Dymek poka.
No stąd.
Mam takie żółte.
No właśnie, że to jest.
Nie, no zawsze tu było. Myślałem, że to takie już ma być.
Dobra. To nieważne. Chodź. Andrzeju, wybieraj numerek. Proszę nie to.
Eee, wybieram numerek jeden.
Jest. Ej, uj, czekaj, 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 to nie jest ten, to jest jedyneczka, ale nie, nie wyjebałem, to jest Pokémon ze starej tej. Zaraz ci powiem, który wybrałeś.
Eee.
Przepraszam, żeby nie było, to jest, yy, zapomniałem zmienić, bo złapałem jednego dodatkowego poka, ale nie zmieniłem go.
Mm.
Zaraz ci powiem, co masz, bo sam nie wiem. Masz Bulbazaura na czternastym poziomie, przyjacielu. Przepraszam.
Mogłeś już dać mi tego?
Ale to nie był złapany, wiesz, bo to był system, co były podstawowe zostawione, bo ja zawsze tak zostawiam, że łapię pięć i później łapię jednego dodatkowego i go zamieniam w tym.
<laughs> Dobra, dobra, nie, nie, nie. Mhm, dobra.
W trade'zie. E, dobra, e, to ja chcę... Dwójkę.
No masz.
Dobra, nie ma tragedii.
Nawet bym powiedział, że dobrze trafiłeś.
I <laughs> let's go golem. Poczekaj, poczekaj, ewolucję mam, ziomek.
Jak to masz ewolucję? Ja pierdzielę, what the fuck?
Graveler ewoluuje przez trade'a.
Mhm. To niezłe poksy ewoluujące przez trade'a, no nie wierzę w to.
<laughs> Drugi raz już tak mam.
X D.
Ostatnio też tak było.
No tak, no i znowu, znowu. Ach, Ach szkoda gadać.
Ale ziomeczku, ziomeczku, poczekaj, bo tu się pozmieniały jakieś dziwne rzeczy.
Dobra, ale to masz lepsze poksy, to wybierasz pierwszy. Ja cię skontruję wtedy.
Dobrze, dobrze. I teraz wybiorę, teraz już, bo ostatnio mieliśmy już e, legendę.
<laughs>
I teraz chciałbym ją użyć, no.
No.
Tym razem ją użyję, przyjacielu. Tym razem ją użyję.
<laughs> Na samym początku pewnie. X D. Moltres to jest jaki? O kurde, to jest ten Fire Pokémon. O nie.
To jest Fire Pokémon. A czy taka lipa, bo ty masz wodne niby, mówisz, że takie Pokémon Amnesty.
Najgorzej.
Więc możesz mnie pyknąć tego Moltresa. To bardzo możliwe, że mnie pykniesz. Kim żeś ty tam we mnie rzucił?
No cześć. Starmie.
Akceptuj, no. czterdziesty szósty level Starmie. <laughs> No, powiem ci tak.
Hydropompa. No to elo.
Powiem ci tak.
Ugaszę cię, typie.
No, będziesz e, bardzo dużo we mnie bił.
siedemdziesiąty! siedemdziesiąt. Okej, no to elo.
Ale będziesz bardzo dużo we mnie bił. Na pewno. Ja ci praktycznie nic nie będę robił. I nie wiem, czy to jest, nie wiem, czy to jest dobry po, po, pomysł.
No, użyj.
E, dobra, niestety, prze, przepraszam, no nie mogę się dać zgasić tak, Andrzejku.
Dobrze, ja cię zaraz zgaszę.
Chociaż wziąłem też beznadziejnego Pokemona na ciebie, wziąłem kam kamiennego. Jak debil.
No to kamienne to też są chyba, no właśnie, kamienne są bardzo dobre na ten, znaczy bardzo słabe na wodne poksy.
No tak, no mówię, jak debil. Dobra. To jest mój ulubiony Pokemon.
O.
Tylko jest niestety osiemnasty level. Tak jak mówiłem, on zawsze mały level łapie. Yy, ale czy ma Confusion? Oczywiście. A to powinno już do ciebie... Aha, rozumiem sytuację.
Elo? <laughs>
Rozumiem sytuację, rozumiem. Tak, tak ją rozwiązałeś, przyjacielu.
Wiesz co, w sumie to ja też swojego odwołam poksa.
Jestem debilem!
Yy.
Przecież mam trawiastego... Nie!
O, no to w sumie to może ja uciekam.
Czemu ja to zrobiłem?
Pyk.
Ale też wziąłeś tego, ziomek. Wodnego.
To nie jest... To jest wodny?
A nie, to nie jest wodny, to nie jest wodny, to nie jest wodny, przepraszam.
To nie jest wodny, halo, to nie jest wodny, na pewno nie.
Nie.
To jest y, typ bug. Bug bite.
Zbagowany?
Bug bite na trawiaste? Robaki jedzą trawę, to w sumie jest, ma sens.
Mm, one chyba na siebie nie mają oddziaływania, z tego co wiem.
Zaraz się okaże. A, o ty.
Mm, a, nie dla psa.
A ty. Bana dostałem.
Podpaliłeś się, ziomek.
A, burn. <laughs> Ban.
Bana. Bam, bam!
Bana dostałem. Dobra, okej.
Bam, bam, bam. Fire punch!
Teraz by mi się przydał jakiś kamienny, wiesz?
A no.
Kurde, ognisty, tak?
One mają mało, mało oddziaływanie rzeczywiście na ogniste, no.
Dobra. No elo.
Devgong?
<laughs> Devgong.
To niezły Devgong.
Uff. Dobra, ej, to już te walki nasze są coraz bardziej zaawansowane.
Bo już robimy cokolwiek.
<laughs>
Dobra, wciul. Magmortarem do końca walę. Czy ty użyłeś normalnego ataku, typie?
Nie, to był lodowy.
A, to lodowe tak średnio.
Kurde, no ale...
O, wodne działają.
No ale lodowe to przecież to powinno jeszcze...
Lodowe działają normalnie chyba.
A, no tak, fajna gierka. Dobra, <laughs> zmieniam Foxa.
Bo Magmortar jest chyba kamienno, kamienno-ognisty albo samoognisty.
O nie. <clears throat> Nie wiem, co zrobić. Hmm. Zastanawiam się naprawdę, bo to już jest takie, że muszę te Starmie sobie zachować na pół... Dobra, jolo.
Aha.
Chcę zachować sobie na tego Moltresa piekielnego. No nie, co ty robisz, typie?
No co, no zmieniam, ty też zmieniłeś.
Halo. Tak się nie robi.
Przy, ale żeś mi pierdolnął.
<laughs>
Dobra, tego się nie spodziewałem. O nie! Andrzej!
Confused. A, gitara. Co to znaczy confused? Co, co to robi w tej gierce confused?
Sko skonfuzdowany. No co, no ma, kręci mi się we łbie i nie mogę cię trafić.
Confuseduje. Coś... O, fajnie, dobrze wiedzieć.
I biję sam siebie wtedy. Podczas konfuza.
<laughs> Fight.
Czy masz coś?
Dobra, elo.
O, leżę. A jednak niekoniecznie.
Jeszcze nie? O ty kurde.
Zastopowałem atak!
Jakim cudem? To jest niemożliwe.
Aj, dobra, padłem.
Dobra, okej. Uff. Uff.
Czyżby Starmie była twoim najlepszym Pokemonem?
<laughs> Tak. Trochę. To jest Servine. A, to jest ten trawiasty.
Tak, to Serpenter... E, Serpe, Serpentior? Tak, w Serpentiora ewoluuje. Ale mały level ma.
Hmm. No dobra, spoko. Elo.
Clefable?
No. Mam nadzieję, że da radę. Clefable, co ona może tu robić?
Padać. Od Moltresa na przykład.
Double slap! Nie, co ty robisz? Nie. Kurde, nienawidzę tych zmian.
<laughs> No sam zacząłeś robić, nigdy nie zmieniałem.
Sam zacząłeś zmieniać, ziomek.
Dobra. E, no cześć.
No elo, postarmi. Do widzenia.
<laughs> Przeżyła!
O kurwa, przeżyła.
It was very...
Ledwo.
O, jakieś tu dwa pociosy pobrałem. Ej, jak mam P P zero na pięć, to coś się dzieje?
E, nie możesz używać już tego ataku.
Wtedy nie mogę używać wodnych ataków.
<laughs> To niezła Starmie! To niezła Starmie, ziomek.
Eee, confused.
A patrz, jak się ładnie podzieliło. Akurat jesteś po prawej stronie e, Gyma, który jest e, wodny, a ja jestem Moltresem.
Tak, tak.
Po, po, ale to ładnie wygląda.
Zajebiście, kurczę. Starmie confused, ej. Jesteś skonfuzowany. No i dobra.
Jesteś martwy. Dobra, Moltres, kończysz frajera.
Mhm. Cześć.
Seaking. O, Seaking.
Też masz co... Ma wa water atak, dobra. To atakuj.
No ma, na pewno Seaking musi mieć.
O, sam się zaatakowałeś.
Jak to?
No chyba, nie wiem, czy to ja? Nie.
Eee, fuck. Tak, tak, tak.
No, bo jesteś skonfuzowany.
To jest twój ostatni Pokémon, prawda?
Nie.
Nie, o, nie ostatni. Jeszcze masz Dugonga, no tak. Nie, Dugong padł.
Nie, Dugong nie żyje.
Ej, dobra, mogę mieć problem.
<laughs> No.
Mimo wszystko mogę mieć problem, żeby z tobą wygrać. Będę miał problem.
Nie no, masz Moltresa, który zabije wszystko, co mam.
No niekoniecznie. Ty masz Seakinga.
Nie, on nie żyje, Seaking.
Jak właśnie nim walczysz, typie. A dobra, mam dwójkę.
A, dobra, Seaking. Nie, nie, to nie mam tego drugiego, okej.
Dobra, mam dwójkę.
Magmaro. Patrzmy, jak na ciebie to zadziała. No hejka.
Czemu ja ci Fire Punchem nie uderzyłem? Przepraszam bardzo. Ja ci praktycznie nie, nie dotykam.
No tak. A ty jesteś już otruty. P S N. PaySafe.
K PlayStation Network.
PlayStation Network. <laughs> Fight. Y...
Ja, ja ci nic nie zrobię Magmortarem. No mam dwa ogniste Pokemony, powiem ci tyle. Okej, okej, now we're talking. Made, M nine.
O nie, Burn. Jak możesz podpalić wodnego Pokemona?
Die, motherfucker, die, motherfucker, die. Boom, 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 boom. I płoniesz, ale płoniesz w następnej rundzie.
Oddaj. Oddaj!
Patrz.
I spłonę teraz.
No, ja nie zdążę cię zaatakować nawet.
No, to dawaj. O! No dobra, faktycznie. No i co, został ci tylko Moltres chyba.
No tak, a tobie tylko Seaking.
<laughs> Nieprawda.
Prawda.
Nieprawda. Seaking przecież umarł teraz.
Nie Seaking, kto ci został?
Ty nie wiesz, kto... Bulbasaur od ciebie mi przecież został.
O, X D! No to kumpel.
No to go! Bulba, bulba, bulba.
Bulba, bulba, bulba.
Masz, może poison, może cię otruje.
No, Flamethrower.
I believe, I believe, I believe, Bulbasaur, nie!
Ha! Nie dla psa, kiełbasa.
Ah.
No hej.
<laughs> Skorupi i taki smutny. Kurczę.
Poison mogę cały czas, będę Poisona używał.
No to żeś poużywał.
Smutek. No to jeszcze mi został tylko ten.
Ej, to ty miałeś praktycznie wszystkie Pokemony, ziomek.
<laughs> Dwóch nie miałem, jak się pytałeś, że ile mam jednego, tak?
Tak?
No to miałem Disarming Voice.
Tak ja to policzyłem.
No, no, nie. O! No to, to fajna, to nieźle. <laughs> czterdzieści, mówię, cokolwiek zrób, Pokémon.
Andrzej, patrz. Pa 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 para pa pa.
No dobra, dobra, już nie lataj, bo ban. Nie patrzę, nie będę patrzył, nie będę patrzył.
Holy shit, what the fuck. Pa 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 pa.
Nie będę patrzył. Gdzie ty jesteś?
Przepraszam, dobra, już, bo się zdałniłem troszeczkę.
No troszkę. <laughs> Dawaj, leć tutaj.
Czekaj, zrobię sobie zdjęcie pamiątkowe, że cię tak rozpykałem jak pieska.
Nie, halo.
Okej, myk, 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 myk. Podlecieć do ciebie, Andrzej? Gdzie jesteś?
Nie.
Andrzej? Co słychać? Widziałeś, co mam? Patrz, czym latam. Andrzej! Gdzie jest Andrzej?
Nie ma mnie. Nie ma mnie.
<laughs> Gdzie, o, gdzie, o, gdzie jest Andrzej?
W dircie zakopany.
A, w dyrcie. Dirty, dirty dancing, mówisz?
<laughs> No dobra, no i co, już fajnie.
Dobra, oczywiście jak leci... Jak, tak, już ściągnąłem, spokojnie. Już jak leci oczywiście e, legenda, to ja muszę ją e, nie wyrzucać, tylko ją sobie zostawię w tym. Już trzecia legenda.
Mm.
Jednego artykułu ci już zabrałem. <laughs>
No.
Dobra, resztę wypierdzielam.
<clears throat>
I druga rundeczka.
No już ci zabiorę.
No, we'll see. Will Smith nawet bym powiedział.
Tu, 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 tu.
Will Smith.
Dobra, otwieram poke, poke.
Okej, ale słaby level. Kurde, fajny Pokémon, ale słaby level.
O nie. Chodź tutaj, mały gówniaszku.
O, to jest fajny Pokémon, ale słaby level.
No wracaj do Pokebola. No. Oh! Nie, no ja mam bardzo słaby level. Słaby Pokémon i słaby level.
A ja nie mogę nic złapać. Łuk mi wypadł z Lucky Blocka, aha.
O Boże, ten Pokémon.
Wow, wow, okej, okej. That was nice.
Okej.
O nie, znowu ty mała gnido śmierdząca, niefajna.
Proszę.
Fuj.
Co mi jakieś dzisiaj dziwne poksy dropią?
Ja nie mogę boksa dropnąć.
O co chodzi?
Okej, dobra. Jeszcze jeden.
Dobra. Ja jeszcze trzy. Dobra, to już to...
No co jest?
Duża szansa jest, że, że to przegram.
O! No ja mam... Powiem tak. Fajne Pokemony, ale mało levelowe.
O!
Jednego ma fajnego na w miarę spoko levelu.
Mhm. Ja mam, no ogólnie mam dwa bardzo mało levelowe i jeszcze jeden musi, jeszcze jeden do wydropienia. O, cześć. O Jezu!
<clears throat> Ja mam całkiem konkretne.
Czemu ze mną walczysz?
Go Master Ball.
No, w sumie jeśli chodzi o Pokémon, to są wszystkie dobre, ale małe levele, no mówię.
Mhm, ale jeden masz z dużym levelem.
No, taki powiedzmy. Mogę ci powiedzieć, który level ma, czterdziesty szósty.
To spoko.
O. Ty gnido!
No.
Czemu mnie za zaatakował Arbok?
Ej, mój Pokémon ewoluował, znaczy ten level wbił. Mogę wybrać mu jakiś atak. Nie chcę, a nie mogę jakiegoś... Okej, dobra, mamy, mamy już wszystko.
Czekaj, nie, nie podchodź pod peceta, bo zobaczysz, jakiego mam Pokemona. Dobra, już, bo mnie zaatakował Arbok, muszę go wyleczyć.
Dobra.
Dobra, już możesz podejść, chodź, no.
Już mogę? Dobra. Tu, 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 tu.
Dobra, gitara.
No elo. Gotowy do wymiany?
No, I'm ready, ziomek. Which number do you prefer, my friendo?
Dobra. Um, czwóreczkę.
Ja pierdolę.
<laughs> Uhuhu, Blastoise! Ale super. To dawaj.
No i przegrałem walkę. Yy... Piątka.
No, niekoniecznie.
Okej. No dobra, dobra. <laughs>
<laughs> Jak zawsze.
W sumie wyszedłem trochę lepiej nawet chyba na tym brzeg.
No, nawet levelowo na pewno.
Levelowo na pewno. Dobra, to proponuję walkę tych najlepszych Pokemonów naszych na samym środku.
Co by to było?
Tym Blastoise'em i tym.
Tak?
Chyba że masz lepszego jakiegoś.
Uważasz, że to... Yy, no nie. <laughs>
No to dawaj. Sharp, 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 sharp.
Dobra.
To jest... A, Pokémon typu Steel. Mhm.
Mhm.
Szczerze nie miałem pojęcia, co za Pokémon jest. Pierwszy raz go widzę. Protected itself?
No.
To nieźle, żeś się obronił, ziomek. Nie mam pojęcia, co za ataki są nawet.
Zobaczymy. It wasn't very effective, no tak.
Co? Ja nie rozumiem tych ataków. Rozpierdzielisz mnie, bo ja, ja nie wiem, czy ja mam atak jakiś atakujący w ogóle.
No nie wiem, nie bijesz mnie w ogóle. To niezły Blastoise ze mnie.
Szczególnie, że ty jesteś not very effective for me. A, i ja też na ciebie nie jestem zbyt effective. Zostanę na pyrę.
Niekoniecznie. Wow. To cię nic nie bije. Kurde, już nie mogę używać.
Okej. Dobra. A, przegrałem.
Dobra. Uff. No i gitara.
Ej, zobaczę sobie w bugu, czy ja... O, co ja użyłem? Dobra, nieważne, może być. Akurat dobrze użyłem.
Tak? Dobra.
Porygon?
No nie wiem, co to jest za Pokémon. Ja go... To jest najdziwniejszy Pokémon, jakiego mam.
To jest bardzo fajne, to jest e, błąd taki komputerowy. On nie, on jest chyba błędem komputerowym, Porygon.
Serio? Lol.
A jego możesz złapać, gdy y, w komputer rozbierzesz. Y, Craftując komputer możesz złapać Porygona w Pixelmonach.
O lol.
Ech, Zeslashujmy cię, zobaczmy.
Chyba nic.
On nie jest no ogólnie zabójczo dobry. Wszyscy i wszyscy informatycy mają porygony, ziomek.
Nie wiem co, ja nie wiem co ja... Aha.
W sumie my jesteśmy tacy informatycy trochę. Bez informacji, ale no.
Nic mój Porygon tobie nie robi.
Sandslash. No niestety.
Co to robi?
Recycle.
Recycle, but it failed.
To nieźle, niezły recycel.
Nie wiem, co robi recycle.
Też nie wiem recycle co robi.
<clears throat> Jaki masz level? trzydziesty trzeci tego.
No.
A, no i jeszcze... A, <laughs> teraz dopiero, teraz dopiero się...
Show me the bydlak. Kogo tam wyślesz na mnie?
Nie wiem, nie wiem. Najgorszego, elo. Go ratata.
O kurde. Zasypę masz.
Pierdnięcie, co nie?
Nie zaskoczyłem ci pewnie.
A patrz, co tu mam jeszcze.
Porygon!
<laughs> Z, Z.
Z czym?
Z lepszym atakiem.
Okej. <laughs> Okay. To ma sens.
Au.
Ale z słabszą... A nie, to był critical, dobra. Nasty plot? No powiem ci, koksasz troszeczkę, my friend.
Au. Może ten atak?
Magic Coat?
To jest Magic Coat, nie mam pojęcia.
Nie wiem, ja nie znam tych ataków. Mówię, na atakach się za dobrze nie znam.
Mm. No i poległ. Poległ.
Po Porygonie. Po Porygon.
Mam jeszcze... No w sumie...
O, ej, kojarzę go.
Tak?
No.
Dobrze.
O kurde.
No cześć.
Critical ci wszedł.
<laughs> No.
Hej. Ty gnido.
Co wysłałeś?
O, ale żeś mnie skontrował.
Pikachu? O, no to nieźle. O. I co? Ja mówię, że teraz cię pokonam.
Nie.
O! To może być mocne. Oż ty co? Ale przecież nie zdążyłem zaatakować.
<laughs> To to, to chodzi.
A ty zmieniłeś. <laughs> Ja pierdzielę.
Aha.
Combusken.
Aha.
Co to robi? Mega Drain. To jest, brzmi jak wysysanie życia!
Aha.
O tak.
Aha. Przegram to.
My favorite skill. No to go. Go wygra. A nie, no wygrałeś. To będzie remis! Będzie szansa na remis. Gastly. Okej. Duchowy Pokémon.
Paraliżujmy cię.
Diabeł duchowny.
Waiting.
Ja nie mam żadnego... Ja nie mam atakującego ataku. Nie, Nightshade jest chyba atakujący. To, żem kurwa przykoksał.
<laughs> Ej, dobry jest ten Fox. Sobie zwiększyłem jeszcze ataki, wszystko.
No nie pokonam cię.
Superior.
Wygrasz ze mną.
Tauros. Fight. Leaf Tornado, elo.
Aha. Aha! Dobra, przesrałem.
<laughs>
I to tak srogo. Który misik dzisiaj mamy?
Cały czas słyszę Godin, Godin w tle.
Nidoran, ja słyszę.
Okej.
O nie, Andrzej.
No co nie? Co, boisz się przegranej?
Nie, nie boję się, ale boli.
<laughs> Wal Pikachu. O, Pikachu.
No nie, no, to jest ostatni mój Pokémon. Był.
Był.
No dobra, remisik mamy.
Ja miałem jeszcze jednego. Miałem jeszcze Merila chyba? Jakoś tak.
I Blastoise'a do końca, bo go nie zabiłem.
A, no i Blastoise'a. No, no to remis. Bardzo fajnie.
No, wygrałeś. Znaczy, wygrałeś tą walkę.
No. Hihihi.
No to remisik mamy. No dobra, także pamiętajcie, moi drodzy, o taktycznej łapie w górę oczywiście. Jeśli chcecie więcej takich fajniuszych odcinków z Pixelmonsów.
Tak jest.
I do zobaczenia w kolejnym odcineczku. Cześć. Pa, pa.
Na razie. Elo.